Nauczanie domowe, ósmego czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział pierwszy, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego. Bracia, Bóg mi świadkiem, że w tym, co do was mówię, nie ma równocześnie tak i nie. Syn Boży, Chrystus Jezus, ten, którego głosiłem wam ja i Sylwan i Tymoteusz, nie był tak i nie, lecz dokonało się w nim tak. Albowiem ile tylko obietnic Bożych, wszystkie w nim są tak. Dlatego też przez niego wypowiada się nasze amen Bogu na chwałę. Tym zaś, który umacnia nas wespół z wami w Chrystusie i który nas namaścił, jest Bóg. On też wycisnął na nas pieczęć i zostawił zadatek ducha w sercach naszych. To ciekawe, że każde wyrażenie tutaj mogło być skomentowane i mogło stanowić podstawę osobnego nauczania. Więc ja chciałbym skupić się tylko na jednym zdaniu. Ile tylko obietnic Bożych, wszystkie w nim są tak. Inny przekład ma to określenie troszkę rozbudowane, twierdząc, że ile tylko obietnic Bożych, w nim mają one swoje tak. I to bardziej podkreśla ten aspekt, że Jezus pomieścił w sobie samym wszystkie dotychczasowe Boże obietnice. Że Jezus jest tak pojemny, że właściwie każde słowo ze Starego Testamentu w Jezusie zostało wypełnione. I oczywiście na pierwszy taki nasz ogląd, na pierwsze skojarzenie, to chodzi o to, że w Jezusie wypełniły się proroctwa mesjańskie. Dlaczego? No bo to Jezus jest Mesjaszem. To Jezus był tym, który właśnie te wszystkie zapowiedzi, wskazówki, światła, proroctwa wypełnia. On właśnie uczynił to wszystko, co było zapowiadane w tym namaszczonym, zapowiadanym i oczekiwanym centrum wszechświata. I dlatego o Jezusie możemy właśnie w ten sposób myśleć, że On jest tym, który skupia w sobie wszystko. No właśnie. To, że On jest Mesjaszem, to jest ten jeden najistotniejszy element. Ale jeżeli tutaj święty Paweł mówi, oczywiście pod natchnieniem Ducha, że wszystkie obietnice w Chrystusie są na tak, że wszystkie w Nim mają swoje tak, to oznacza, że w Jezusie jest pełnia człowieczeństwa. Bo jeżeli Słowo Boże zapowiada, że zostaliśmy powołani i zostaliśmy przeznaczeni do tego, aby uczestniczyć w szczęściu Boga, no to Jezus Chrystus, Syn Boga i Syn Człowieka, właśnie wypełnił to pełne, ostateczne powołanie. Jego człowieczeństwo, to na ziemi, było już pełnią naszego ludzkiego życia, ale to człowieczeństwo poprzez choćby fakt w niebo wstąpienia osiągnęło to, co jest celem, co jest również naszym pragnieniem, aby każdy z nas mógł być tym, który został przez Boga zaproszony i umieszczony obok Niego, czyli w Królestwie Bożym. To wypełnienie i ludzkiego losu na ziemi, i ludzkiego losu w wieczności w Jezusie ma swoje tak, ponieważ Jezus jako człowiek był doskonały i jako człowiek wszedł do nieba. Gdyby jeszcze mówić o tej doskonałości ludzkiej tutaj na ziemi, bo jej się chcemy przyglądać, bo o niej tutaj Słowo Boże dużo mówi, no to mowa jest o relacji z Ojcem. Człowiek jest powołany do tego, aby być w relacji z Bogiem. Więc Jezus jest w absolutnej jedności. Jezus ma absolutne posłuszeństwo względem Ojca. Jezus nie mówi niczego, czego by nie słyszał u Ojca, nie robi niczego, czego by u Niego nie widział. Ta relacja z Bogiem Ojcem jest pełnią. Wszystkie słowa ze Starego Testamentu mówiące właśnie o tej relacji, On będzie mi synem, ja będę mu ojcem, rzeczywiście w Jezusie się wypełniły. I dla nas to jest równocześnie też ta możliwość, ja w Jezusie mogę to osiągać. Ja w Jezusie mogę zyskiwać właśnie taką relację z Bogiem Ojcem. Drugi element tego pełnego człowieczeństwa na ziemi to jest pełnia ducha. Jezus był święty w swoim człowieczeństwie. I to jest to coś, do czego my również dążymy, pozwalając, żeby duch, który jest w nas, uczynił z nas właśnie tych, którzy są uświęcani. I równocześnie Jezus był Pełen charyzmatyczności, działania, które wypływa z Ducha Świętego we wszystkich wymiarach swoich dzieł, swoich zadań i swojej misji. I my też, realizując swoje powołanie, możemy w każdej dziedzinie być charyzmatyczni, wypełnieni mocą Ducha, aby działać z natchnienia, aby działać z mocą, aby działać w sposób, który na pierwszy rzut oka przekracza nasze ludzkie możliwości, ale tak naprawdę chodzi tylko o to, że je pokazuje. W Jezusie widzimy, jakie możliwości my jako ludzie mamy, posługując charyzmatycznie, posługując w sposób, który jest otwarty na ducha, bo przecież jesteśmy ludźmi duchowymi. Ta obietnica, którą Bóg daje również w Starym Testamencie, która wypełniła się w Jezusie co do pełni człowieczeństwa, może być rozpatrywana również w takim pojęciu relacji, relacji osoby do samego siebie. W tym wymiarze Jezus miał doskonałą samoświadomość tego, kim ja jestem, do czego jestem wezwany, jak myślę o sobie. Jezus wiedział, że jest synem Boga i synem ludzkim. My też musimy wiedzieć, kim my naprawdę jesteśmy, znać naszą godność. Samoświadomość w Jezusie ma swój piękny wzór. W Jezusie ma swoje piękne wypełnienie. Dalej to jest relacja do bliźnich, czyli miłość. Miłość Jezusa znów jest w doskonały sposób nie tylko przykładem, ale jest też w doskonały sposób dla nas źródłem tego, że my możemy również w sobie budować taką miłość do bliźnich, tak jak Jezus mówi, tak jak ja was umiłowałem, tak jak ja miłuję Ojca, tak chcę, żebyście wy też tak wzrastali w tej miłości, w relacyjności, która ma się rozwijać tutaj. I ta relacja wobec świata, obfitość. Jezusowi niczego nie brakowało. Zauważmy, Jezus też nie chorował. To jest pełnia człowieczeństwa. To jest coś, co Bóg daje nam na świecie jako znowu docelowy punkt. Wiadomo, że w tych wymiarach samoświadomości, miłości i obfitości zawsze nam czegoś brakuje. Zawsze coś jeszcze jest do zrobienia, do wytworzenia, do zdobycia. Coś jeszcze jest w takim wymiarze przed nami do zrealizowania i przeżycia. No ale właśnie, Jezus jest tym wzorem. Jezus jest tym wypełnieniem. Jezus jest tą obfitością, którą widzimy, bowiem wszystkie obietnice co do ducha, co do psychiki i co do ciała w Jezusie się wypełniły. I Jezus jest tym, który jest wzorem wypełnienia, ale jest też źródłem, z którego my możemy czerpać i natchnienie, i pragnienie, i siłę, i sposób realizacji.
Proś, abyś patrząc na Jezusa, kontemplując Jego osobę, sam rósł i przyjmował łaskę, która Tobie jest potrzebna do pełni człowieczeństwa.